Czy kiedykolwiek obudziłeś się z uczuciem bolących, opuchniętych nóg albo po prostu czułeś, że źle spałeś? Być może spędziłeś noce na przewracaniu się w łóżku, a rano wstawałeś zmęczony, jakbyś w ogóle nie spał. Co byś powiedział, gdybym zdradził, że jest coś, co prawdopodobnie masz już w swojej kuchni, a co może całkowicie odmienić twoje noce i twój sen? Jedna zwykła łyżeczka sody oczyszczonej przed snem może zdziałać cuda dla twoich nóg i jakości snu w sposób, jakiego być może nigdy sobie nie wyobrażałeś. Dziś wyjaśnię ci, jak ta prosta, biała, sproszkowana substancja, którą wszyscy znamy z pieczenia ciast, może stać się twoim najlepszym sprzymierzeńcem w walce o spokojną noc i zdrowe nogi. Zdziwisz się, gdy dowiesz się, na ile sposobów ta zwykła soda oczyszczona może pomóc twojemu ciału w regeneracji w ciągu nocy. Jeśli jesteś tu po raz pierwszy, zachęcam cię do subskrybowania kanału i kliknięcia lubię to. W ten sposób pomagasz, by takie przydatne porady dotarły do jeszcze większej liczby osób, które być może już dziś wieczorem mogą zacząć lepiej spać. A teraz przejdźmy do odkrywania tej niesamowitej tajemnicy. Możesz się zastanawiać, dlaczego akurat soda oczyszczona. Czy to nie jest tylko coś, czego używamy do sprzątania lub gotowania? Cóż, prawda jest taka, że soda oczyszczona, czyli wodorowęglan sodu, to nie tylko zwykły produkt kuchenny. Ta prosta substancja ma niesamowite właściwości, które mogą pomóc Twojemu ciału na wiele sposobów. Pierwszą rzeczą, którą musisz wiedzieć, jest to, że soda oczyszczona naturalnie równoważy pH w Twoim organizmie. Co to znaczy? Nasze ciało czasami staje się zbyt kwaśne z powodu stresu, złej diety, braku ruchu lub po prostu stylu życia, jaki prowadzimy. Kiedy ciało jest zbyt kwaśne, mogą pojawić się różne problemy, w tym stany zapalne, obrzęki i zły sen. Soda oczyszczona działa jako naturalny neutralizator tej kwasowości. Pomaga organizmowi powrócić do jego naturalnej, zrównoważonej zasadowej wartości. I to właśnie tutaj zaczynają się cuda, które możesz poczuć już pierwszej nocy. Możesz się zastanawiać, jak jedna łyżeczka sody oczyszczonej może pomóc Twoim nogom. Odpowiedź jest prosta, ale fascynująca. Nasze nogi codziennie znoszą ogromne obciążenie. Chodzimy, stoimy, nosimy ciężary, a często zapominamy, jak ciężko pracują dla nas nasze nogi przez cały dzień. Z wiekiem, ale także z powodu codziennej aktywności, w naszych nogach gromadzą się toksyny, nadmiar płynów, a krążenie krwi staje się wolniejsze. Prowadzi to do uczucia ciężkości, obrzęków, bólu, a czasami nocnych skurczów, które potrafią cię wybudzić z najgłębszego snu.
Kiedy zażywasz sodę oczyszczoną przed snem, zaczyna ona działać na kilka sposobów jednocześnie. Po pierwsze, pomaga w usuwaniu nadmiaru płynów z organizmu. Oznacza to, że obrzęki w nogach naturalnie zmniejszają się w ciągu nocy. Po drugie, poprawia krążenie krwi, co oznacza, że tlen i składniki odżywcze lepiej docierają do mięśni w Twoich nogach. Ale to nie koniec. Soda oczyszczona pomaga również rozluźnić mięśnie. Kiedy mięśnie są rozluźnione, znika napięcie i ból, które często trzymają Cię w nocy w stanie czuwania. Wiele osób pisze do mnie, że po zaledwie kilku dniach stosowania sody oczyszczonej przestali odczuwać te nieprzyjemne skurcze w nogach, które zwykle budziły ich w środku nocy. Być może nie wiedziałeś, ale istnieje bardzo silny związek między zdrowiem Twoich nóg a jakością Twojego snu. Kiedy bolą Cię nogi, są opuchnięte lub napięte, Twój umysł rejestruje to jako dyskomfort. Nawet jeśli myślisz, że śpisz, Twój mózg nadal otrzymuje sygnały bólu lub dyskomfortu z nóg. Oznacza to, że Twój sen nigdy nie jest w pełni głęboki i regenerujący. Budzisz się bardziej zmęczony, rozdrażniony, a ciało nie jest w stanie w pełni się zregenerować w ciągu nocy. To jest błędne koło, ponieważ zły sen dodatkowo wpływa na krążenie i zdrowie nóg. Soda oczyszczona przerywa to błędne koło. Kiedy twoje nogi czują się lepiej, twój umysł może się całkowicie zrelaksować. Sen staje się głębszy, bardziej regenerujący, a rano budzisz się bardziej świeży i gotowy na nowy dzień. Jeden z moich widzów napisał mi niedawno, że przez lata miał problemy z bezsennością. Spędzał noce, przewracając się w łóżku, a rano wstawał gorszy niż się położył. Odkąd zaczął zażywać sodę oczyszczoną przed snem, już trzeciej nocy spał jak dziecko. Powiedział mi, że nie czuł się tak wypoczęty od miesięcy. Oprócz tego, że pomaga twoim nogom, soda oczyszczona bezpośrednio wpływa na jakość twojego snu na kilka sposobów. Po pierwsze, równoważąc pH ciała, obniża się poziom stanów zapalnych w organizmie. Stan zapalny jest często niewidzialnym winowajcą złego snu. Kiedy ciało jest w stanie zapalnym, zwiększa się produkcja hormonów stresu, co utrudnia zasypianie i utrzymanie głębokiego snu. Soda oczyszczona pomaga również układowi pokarmowemu. Być może nie powiązałeś trawienia i snu, ale ten związek jest bardzo silny. Kiedy jemy późno wieczorem lub mamy problemy z trawieniem, nasz żołądek pracuje na najwyższych obrotach w nocy. Może to powodować dyskomfort, wzdęcia, zgagę i ogólny niepokój, który uniemożliwia dobry sen. Kiedy zażywasz sodę oczyszczoną przed snem, pomaga ona zneutralizować kwas żołądkowy i ułatwia trawienie.
Twój żołądek może się zrelaksować, co pozwala ciału skupić się na regeneracji podczas snu, zamiast na trawieniu jedzenia. Ponadto soda oczyszczona pomaga w regulacji temperatury ciała. Wiele osób źle śpi, ponieważ jest im za gorąco lub za zimno w nocy. Kiedy pH ciała jest zrównoważone, termoregulacja działa lepiej, co oznacza bardziej stabilną temperaturę ciała w nocy. Możesz się zastanawiać, czy to wszystko ma jakieś podstawy naukowe, czy to tylko historie. Cóż, badania pokazują, że równowaga pH ciała faktycznie wpływa na wiele funkcji organizmu, w tym sen, krążenie i regenerację mięśni. Kiedy nasze ciało jest zbyt kwaśne, co eksperci nazywają kwasicą, mogą pojawić się objawy takie jak zmęczenie, bóle głowy, bóle mięśni i problemy ze snem. Alkalizacja ciała, co oznacza powrót do naturalnej wartości zasadowej, może pomóc w złagodzeniu tych objawów. Ponadto wodorowęglan sodu, co jest chemiczną nazwą sody oczyszczonej, jest od dawna stosowany w medycynie w różnych celach. Lekarze używają go do neutralizacji kwasowości w żołądku, pomagania nerkom w filtrowaniu krwi, a nawet do poprawy wydolności sportowej. Jeśli chodzi o krążenie, badania pokazują, że zrównoważone pH może pomóc naczyniom krwionośnym lepiej się rozszerzać i kurczyć, co poprawia przepływ krwi przez ciało. Jest to szczególnie ważne dla nóg, ponieważ grawitacja utrudnia dopływ krwi. Teraz, gdy wiesz, dlaczego soda oczyszczona działa, prawdopodobnie zastanawiasz się, jak dokładnie jej używać. Dobra wiadomość jest taka, że jest to niewiarygodnie proste. Potrzebujesz tylko jednej płaskiej łyżeczki sody oczyszczonej i szklanki letniej wody. Najlepiej zażyć sodę oczyszczoną około godziny przed pójściem spać. Dlaczego właśnie wtedy? Ponieważ potrzebuje czasu, aby zacząć działać, ale nie chcesz, aby obudziła twój żołądek, jeśli zażyjesz ją za późno. Po prostu wymieszaj łyżeczkę sody oczyszczonej w szklance letniej wody i wypij. Być może smak nie będzie ci na początku najbardziej odpowiadał, ale szybko się przyzwyczaisz. Niektórzy ludzie dodają odrobinę cytryny lub miodu dla lepszego smaku, co jest całkowicie w porządku. Ważne jest, aby zacząć od mniejszej ilości, jeśli nigdy wcześniej nie stosowałeś sody oczyszczonej. Zacznij od pół łyżeczki, a następnie stopniowo zwiększaj. Twoje ciało musi się dostosować, a ty musisz zobaczyć, jak reagujesz. Oprócz picia istnieją inne sposoby, w jakie możesz użyć sody oczyszczonej specjalnie dla swoich nóg.
Jednym z najprostszych sposobów jest ciepła kąpiel stóp z sodą oczyszczoną przed snem. Napełnij miskę ciepłą wodą i dodaj 2 do 3 łyżeczek sody oczyszczonej. Zanurz stopy w tym roztworze na 15 do 20 minut przed snem. Ta kąpiel nie tylko zrelaksuje Twoje nogi, ale także wyciągnie toksyny przez skórę, zmniejszy obrzęki i przygotuje Cię do dobrego snu. Możesz również zrobić pastę z sody oczyszczonej i odrobiny wody i delikatnie masować nią stopy przed kąpielą. Jest to szczególnie przydatne, jeśli masz twardą skórę lub modzele, które powodują dyskomfort. Niektórzy ludzie lubią umieścić odrobinę sody oczyszczonej w skarpetkach na noc. Pomaga to wchłonąć nadmiar wilgoci i kontrolować bakterie, które mogą powodować nieprzyjemny zapach lub infekcje. Możesz się zastanawiać, kiedy zaczniesz widzieć rezultaty. Dobra wiadomość jest taka, że wiele osób odczuwa różnicę już pierwszej nocy. Być może od razu nie zaśniesz jak dziecko, ale możesz zauważyć, że twoje nogi nie są tak napięte lub że mniej przewracasz się w łóżku. W ciągu pierwszego tygodnia twoje ciało dostosowuje się do nowej rutyny. Możesz zauważyć, że łatwiej zasypiasz lub że rzadziej budzisz się w nocy. Rano twoje nogi mogą być mniej opuchnięte. Po 2 do 3 tygodniach regularnego stosowania większość ludzi zauważa znaczącą różnicę. Sen staje się głębszy, nogi czują się lżejsze, a poranne uczucie zmęczenia zmniejsza się. Wielu ludzi informuje mnie, że rano czują się naprawdę wypoczęci. Ważne jest, aby być cierpliwym i konsekwentnym. Jak wszystkie naturalne metody, soda oczyszczona działa stopniowo, ale trwale. To nie jest magiczny lek, który rozwiąże wszystko w ciągu nocy, ale jest to bezpieczna i skuteczna metoda, która może znacząco poprawić jakość Twojego życia. Zanim zaczniesz używać sody oczyszczonej, ważne jest, aby znać kilka uwag dotyczących bezpieczeństwa. Chociaż soda oczyszczona jest ogólnie bezpieczna dla większości ludzi, istnieją pewne sytuacje, w których należy zachować większą ostrożność. Jeśli zażywasz leki, zwłaszcza na serce, nerki lub wysokie ciśnienie krwi, skonsultuj się z lekarzem przed użyciem sody oczyszczonej. Może ona wpływać na działanie niektórych leków lub na poziom sodu w organizmie.
Osoby z problemami nerek lub serca powinny być szczególnie ostrożne, ponieważ soda oczyszczona zawiera sód. Jeśli jesteś na diecie z ograniczoną ilością sodu, ta metoda może nie być dla ciebie. Ponadto nie przesadzaj z ilością. Więcej nie znaczy lepiej. Jedna łyżeczka dziennie jest wystarczająca dla większości ludzi. Nadmierne użycie może prowadzić do zaburzeń elektrolitowych w organizmie. Kobiety w ciąży i karmiące piersią powinny skonsultować się z lekarzem przed użyciem jakiegokolwiek suplementu diety, w tym sody oczyszczonej. Soda oczyszczona działa najlepiej, gdy jest częścią całościowego podejścia do zdrowego życia. Oto kilka rzeczy, które możesz połączyć z tą metodą dla jeszcze lepszych rezultatów. Lekkie rozciąganie przed snem może dodatkowo rozluźnić mięśnie nóg i przygotować ciało do snu. Zaledwie kilka prostych ruchów, takich jak obracanie kostkami lub lekkie rozciąganie łydek, może zdziałać cuda. Podniesienie nóg przed snem również pomaga w krążeniu. Połóż się na łóżku i podnieś nogi na poduszkę na 10 do 15 minut przed snem. Pomoże to w powrocie krwi z nóg w kierunku serca i zmniejszy obrzęki. Unikanie kofeiny i dużych posiłków na kilka godzin przed snem również poprawi działanie sody oczyszczonej. Kiedy ciało nie musi trawić ani walczyć ze stymulantami, może całkowicie skupić się na regeneracji. Nawodnienie w ciągu dnia jest również kluczowe. Kiedy jesteś dobrze nawodniony, twoje ciało łatwiej usuwa toksyny i utrzymuje zdrowe krążenie. Przez lata, odkąd prowadzę ten kanał, niezliczoną ilość razy słyszałem niesamowite historie o tym, jak soda oczyszczona odmieniła życie ludzi. Jedna 67-letnia pani pisała mi, że przez lata cierpiała z powodu bolących, opuchniętych nóg i źle spała. Już po tygodniu stosowania sody oczyszczonej jej nogi zaczęły czuć się lżej, a jej sen znacznie się poprawił. Pewien pan w wieku 50 lat poinformował mnie, że przestał brać tabletki nasenne po tym, jak zaczął używać sody oczyszczonej. Powiedział, że nigdy nie czuł się tak naturalnie zmęczony wieczorem i wypoczęty rano. Młoda matka pisała mi, jak soda oczyszczona pomogła jej po ciąży, kiedy jej nogi były ciągle opuchnięte i bolały. Powiedziała, że była to jedyna rzecz, która naprawdę pomogła. Tym, co łączy te wszystkie historie, jest fakt, że ludzie zaczęli mało, prosto, ale konsekwentnie.
Nie oczekiwali cudów z dnia na dzień, ale byli cierpliwi i regularni. I rezultaty mówiły same za siebie. Być może próbowałeś już wielu rzeczy dla lepszego snu i zdrowia nóg. Być może próbowałeś leków, kremów, masaży, a nic nie było trwałym rozwiązaniem. Dlaczego soda oczyszczona miałaby być inna? Powód jest taki, że soda oczyszczona nie leczy tylko objawów, ale trafia w korzeń problemu. Większość metod koncentruje się na łagodzeniu bólu lub chwilowej poprawie, ale nie rozwiązuje podstawowej przyczyny problemu. Soda oczyszczona działa na poziomie fundamentalnym, równoważąc pH ciała i umożliwiając naturalnym procesom regeneracji prawidłowe działanie. To nie jest szybka łata, ale trwała poprawa sposobu funkcjonowania Twojego organizmu. Ponadto, w przeciwieństwie do leków, które mogą mieć skutki uboczne lub powodować uzależnienie, soda oczyszczona działa z Twoim ciałem, a nie przeciwko niemu. Pomaga ciału leczyć się samemu, zamiast narzucać zewnętrzne rozwiązania. Jednym z najbardziej niesamowitych aspektów tej metody jest jej przystępność. Opakowanie sody oczyszczonej kosztuje zaledwie kilka złotych, a może wystarczyć na miesiące. Porównaj to z cenami leków nasennych, kremów do nóg lub innych zabiegów, które ludzie często kupują. Ponadto nie potrzebujesz specjalnego sprzętu, nie musisz nigdzie iść, nie musisz umawiać się na wizyty. Wszystko, czego potrzebujesz, masz w swojej kuchni lub możesz kupić w najbliższym sklepie. Oznacza to, że ta metoda jest nie tylko skuteczna, ale także dostępna dla każdego, niezależnie od sytuacji finansowej. Zdrowie nie powinno być przywilejem bogatych, a ta prosta metoda to udowadnia. Co jest chyba najważniejsze w stosowaniu sody oczyszczonej, to to, że korzyści rosną z czasem. Im dłużej stosujesz tę metodę, tym lepiej twoje ciało funkcjonuje na poziomie podstawowym. Lepsze krążenie oznacza zdrowsze serce i naczynia krwionośne. Lepszy sen oznacza silniejszą odporność i lepszą jasność umysłu. Mniej stanów zapalnych oznacza mniej bólu i większą mobilność. To wszystko jest ze sobą powiązane, a poprawa w jednym obszarze pociąga za sobą poprawę we wszystkich innych. Wiele osób, które długoterminowo stosują sodę oczyszczoną, informuje mnie, że czują się bardziej energiczne w ciągu dnia, są mniej podatne na przeziębienia i infekcje, a ogólnie czują się młodziej i bardziej witalnie. To nie jest przypadek. Kiedy ciało pracuje w swojej naturalnej równowadze, wszystkie funkcje się poprawiają. A wszystko zaczyna się od czegoś tak prostego, jak jedna łyżeczka sody oczyszczonej przed snem.
Ostatecznie wszystko sprowadza się do prostej prawdy. Twoje ciało wie, jak się leczyć i regenerować. Czasem tylko potrzebuje odpowiedniego wsparcia. Soda oczyszczona jest jednym z najprostszych, najbezpieczniejszych i najbardziej dostępnych sposobów, aby pomóc Twojemu ciału robić to, co potrafi najlepiej. Jedna łyżeczka sody oczyszczonej przed snem to może być mała rzecz, ale może uczynić wielką różnicę w Twoim życiu. Lepsze nogi, lepszy sen, więcej energii w ciągu dnia, mniej bólu, lepszy nastrój. To wszystko może się zacząć dzisiaj wieczorem. Nie musisz wierzyć mi na słowo. Soda oczyszczona kosztuje tylko kilka złotych. Spróbuj przez tydzień i przekonaj się sam. Twoje ciało powie ci wszystko, co musisz wiedzieć. Jeśli zdecydowałeś się spróbować, zacznij dziś wieczorem. Jedna łyżeczka sody oczyszczonej w szklance letniej wody godzinę przed snem. Bądź cierpliwy, bądź konsekwentny i daj swojemu ciału szansę, aby pokazało ci, do czego jest zdolne. Jeśli ten film był dla ciebie przydatny, proszę, wesprzyj go, klikając lubię to i udostępnij komuś, komu mógłby pomóc. Subskrybuj kanał, aby otrzymywać więcej takich naturalnych i prostych porad dla lepszego zdrowia. Twoje wsparcie wiele dla mnie znaczy i pomaga w dotarciu takich treści do jeszcze większej liczby osób, które potrzebują naturalnych rozwiązań codziennych problemów. Widzimy się w następnym filmie, a do tego czasu śpij słodko i bądź zdrowy.